Cześć, witam Was w kolejnym odcinku o fidgetach. Dzisiaj trochę nietypowo, bo po pierwsze zapomniałem wczoraj przedstawić resztę fidgetów, a nietypowo też z racji scenerii mamy tutaj pałac Jabby z Bobą Fettą, mamy trochę Jawów, Tusken Raiderów, którzy trochę się chowają za, za kamerą. A dlaczego tak, taki, taka scenografia? No, bardzo prosta odpowiedź. Jest to związane z parodią Gwiezdnych Wojen z Family Guy, które jest uniwersalne na wszelką okazję. W parodii Blue Milk Luke Skywalker mówi, że poluje na Wampa Racy ze swojego T szesnaście. Jak wiadomo, one mają około dwóch metrów, więc można je traf-, trafia je i tak jak samo jak rozwalił Gwiazdę Śmierci. Z kolei robot odpowiada mu, ale jak to, zabijasz małe zwierzątka? To jest pierwszy, pierwszy stopień do zostania seryjnym, seryjnym mordercą. Na to odpowiada Luke Skywalker. Ale tutaj my mamy dwa słońca i żadnych kobiet. Co on ma robić? No więc może po prostu kupić sobie fidgeta i pstrykać, zamiast mordować niewinne Wampa Ratsy. Dobra, wróćmy do... Nie wiem, czy wszyscy skojarzą te moje przemyślenia odnośnie Family Guy, ale wróćmy do y, fidgetów. Wczoraj przedstawiałem y, klikery i slidery, ale są też typowo... O, gamorański strażnik spadł. Slidery. Tutaj ciągle są te chińskie plastiki. Taki pojedynczy czy podwójny slider, gdzie po prostu przesuwamy sobie, wydając odgłos i odpowiedni ruch. Tutaj jak się dobrze przyjrzeć, widać, że są dwie kulki plastikowe, metalowe pomiędzy tymi ściankami, czyli w sumie cztery. Są też w tej wersji slidery trochę większe, składające się z trzech elementów. Też możemy je na różne sposoby obracać, przykręcać, znaczy tylko w, w jednym kierunku. Czy to tylko tak, czy na przykład trochę bardziej i z powrotem, i w drugą stronę. Tutaj także są kulki. Kulek jest tutaj aż osiem, cztery z każdej strony. Łatwo je zgubić. Często wypadają. Producent dostarcza do każdego takiego slidera dwie dodatkowe metalowe kulki. Ja już zgubiłem jakieś osiem sztuk.
Ale tutaj mam ten biały slider, który powinien mieć cztery kulki, a nie ma żadnej. Tak wygląda od środka. Tutaj brakuje też magnesu, gdzieś się zgubił. I nie ma tu żadnych kulek w tych prowadnicach. Oj, przepraszam. Ale zauważyłem, że można go nadal używać. Już co prawda nie ma takich ruchów płynnych jak z tymi kulkami, ale można zrobić coś innego, czego nie ma w zwykłych tych sliderach. Można zrobić tak, obrócić i z powrotem. Są, są fidgety, które mają też taką opcję, gdzie przesuwamy na boki, skręcamy i wracamy. Jak się okazuje, bez, bez kulek jest to też całkiem przyzwoita zabawka fidgetowa. E, czyli obracamy na przykład jeszcze raz w lewo, w prawo, w dół, w dół i z powrotem. Można trzymać to w ręku i sobie obracać, nawet nie patrząc, co się robi. Byle tylko nie ściągnąć na boki, wtedy rozpada się ten fidget. Czy to są wszystkie fidgety? Tak. Tutaj jeszcze mam ten potrójny, który nie ma żadnej kulki, bo też się gdzieś pogubiły. Wygląda to tak. Są trzy magnesy z każdej strony, prowadnice na kulki, gdzie się one poruszają i powodują ten ruch. Nawet bez kulek coś można ugrać. Nawet nie wiedziałem, że jest taka opcja. Co prawda ruch nie jest taki płynny jak na tych metalowych kulkach, ale coś tam można zrobić. No i chciałem wrócić jeszcze do mojego szafla, który działa tak. Nie wiem, czy uda mi się go otworzyć, bo jeżeli śrubka odpowiednio nie jest mocno przykręcona, jest możliwość odczepienia tego. A i chyba tutaj mamy śrubkę za bardzo przykręconą. O, nie, udało się. Czyli z tej strony wygląda to tak. Trzy magnesy, pięć magnesów. Jedna połówka się porusza, potem z drugiej strony mamy dwa magnesy na prowadnicach i jeden taki luzem. Czyli raz, dwa, dwa magnesy. Ten jeden przytrzymuję tutaj w tym miejscu i tak to działa. Na koniec chciałem tylko przedstawić, co mamy tutaj w tym zestawie Lego. Jest to pałac Jabby, który teraz jest pałacem Boby Fetta, który załatwił Biba Fortunę, który był następcą Jabby. Mamy pojazd Jawów z dwoma Jawami, którzy przenoszą robota, jakiegoś jednostkę R dwa.
Mamy też trochę obrócę, może albo dam tutaj zestaw Tatooine, czyli kusza, która służyła do polowania na smoka Krayt, o ile pamiętam. Mamy tutaj Mandalorianina i Baby Yodę, dwóch, dwóch Tusken Raiderów i ich małą chatkę z ogniskiem. Tak to wygląda, a mam nadzieję, że będzie wyglądało jeszcze lepiej później. Dobra, to tyle na razie, dziękuję, na razie, hej.